Well, I just got off from work and I'm on my way home. But why should I rush when I'm gonna be there all alone?
Yo, to jest spontan z otwartymi oczami, bo kazali mi nagrać.
I've got a little extra money I wanna spend.
Pawełek, yo, pozdrowienia dla wszystkich moich homie. To jest track, yo, nagrany z 5 minut.
I've got a little extra money, money, money.
A, yo. Siadam po turecku na głowę, zakładam turban. Biorę flet do ręki, śmiało już na nim bez nut gram. Praca niebezpieczna jak w Kill Billu Uma Thurman. Węże żyją po to, by zabijać, ala wąż, którego stworzył Hideo Kojima. To gatunek, który nie akceptuje nikogo, na każdego mówią źle, przy tym sami nic nie robią. Chuj, gdyby był niemową, ale wypowiadam słowo. Nawet na najlepszych komentarzach plują jadem, mimo że w temacie rapu są zieloni niczym flower. Wy i komentarze to jak kryptonit i Kal. Kto jebie policję, kogo nazywasz pedałem? Rapera, który ma talent, czy tego, który sprzedaje? I nie mam na myśli płyt, sprzedał ciebie, liczy zysk. Myślę, jak to nazwać, kompleksem węża. Chciałby chodzić, ale do końca będzie pełzał.
Well, I just got off from work and I'm on my way home. But why should I rush when I'm gonna be there all alone? I've got a little extra money I wanna spend. I've got a little extra money, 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 money.